Przed kilkoma dniami ruszyła modernizacja chodników przy ulicy Pałacowej na osiedlu Sobieskiego. Prace prowadzone są w pobliżu budynków pięćset sześć, pięćset siedem oraz pięćset osiem. Motorem napędowym całej inwestycji byli ich lokatorzy, którzy skrzyknęli się i postanowili sięgnąć po pieniądze dostępne w ramach gminnych inicjatyw lokalnych.
Wiosną e, mieszkańcy kilku bloków na osiedlu Sobieskiego e, złożyli wnioski do Gminy Miejskiej Legionowo o to, żeby wyremontować w ramach inicjatyw lokalnych e, część chodników. E, część wniosków e, została pozytywnie zaopiniowana. E, zaczęto procedurę e, wyłaniania wykonawcy. E, ponieważ procedura się mocno przedłużyła, e, można było wejść dopiero na remont tych e, chodników e, niedawno.
Chcąc nadrobić stracony jesienny czas, budowlańcy ruszyli z kopyta i roboty postępują dość sprawnie, co oczywiście nie oznacza, że są robione po łebkach. Wszystko musi się odbyć zgodnie ze standardami określonymi dla tego rodzaju inwestycji.
Pogodę mamy no teraz trudniejszą i niestety istnieje konieczność ściągnięcia tego starego chodnika, tak żeby wykorytować miejsce na nowy chodnik, właściwie utwardzić nawierzchnię, nawierzchnię pod chodnik i złapać odpowiednie poziomy spadki, tak żeby woda odpływała na tereny zielone i nie było zastoin na chodnikach.
Trwające właśnie prace na pewien czas utrudniają komunikację w pobliżu objętych nimi nieruchomości i siłą rzeczy mogą powodować pewne niedogodności dla ich mieszkańców oraz innych przechodzących tamtędy osób.
Stąd prośba, żeby uważnie poruszać się przy tych budynkach, być może wybrać inną trasę. No oczywiście nie dotyczy, nie dotyczy to mieszkańców tych konkretnie budynków, którzy wiadomo muszą wejść do, do klatek. Pocieszające jest to, że prace trwają szybko, tak też jesteśmy umówieni z wykonawcami. Wchodzą, wychodzą, prace mają być wykonane w jak najkrótszym czasie, tak żeby te utrudnienia zminimalizować.
W ramach inicjatywy lokalnej ruszyła też niedawno modernizacja ciągów pieszych przy budynkach sto jeden i sto dwa. Jak zatem widać, spółdzielcy chętnie sięgają po tę formę wsparcia dla swoich pomysłów inwestycyjnych. Warto podkreślić, że ci, którym w bieżącym roku nie powiodła się ich realizacja, mogą próbować dalej.
Dla osób, które, e, których wnioski zostały odrzucone, e, bo też tam było jeszcze kilka takich budynków, e, mam taką informację, że można będzie składać wnioski w przyszłym roku, na samym początku przyszłego roku i mam nadzieję, że, że zostanie to też zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym drugim.
Każdego roku na realizację inicjatyw lokalnych gmina Legionowo przeznacza ze swego budżetu równo pół miliona. Jeśli chodzi o modernizację chodników przy ulicy Pałacowej, po uwzględnieniu wkładu własnego mieszkańców, będzie ona kosztowała blisko sto sześćdziesiąt tysięcy złotych.